Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Difa, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Wiedźmok numer 2. Kontynuujemy naszą przygodę Geralta, gdzie jeśli dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku odczyniliśmy klątwę Glevissig i teraz Henselt już jest bez klątwy i będzie chlał na umór. Pijaczyna jest wredna. My sobie te esencje śmierci pozbieramy, bo sobie na to zasłużyliśmy. I my stąd spadamy. Nic tu po nas. A jeszcze całą masę pewnie utopców będę musiał po drodze zabić. Zjeżdżaj! O kurde. To bielec!
Zaraza.
Patrzcie państwo. O, trochę się zbagował. No. Ej, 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 ej. No co to jest? Zjeżdżaj. Widzieliście wy to? Biegł on takie... God mode'a na chwilę zarzucił. Dziadyga parszywa. Dobra, spadamy stąd. Idziemy do Henselta. Będzie teraz chlał na umura, dopóki bitwa się nie rozpocznie. A o wdzięczności u niego zero. W sumie to po części dzięki Saski udało nam się zdobyć i odczynić klątwę, więc jakby nie patrzeć. A dobra. Screw this. My idziemy jeszcze po drodze sprzedamy sobie kilka przedmiotów, które są nam całkowicie zbędne. Chociażby do tego tutaj gościa.
Dziwnie się w życiu układa.
Albo nie, nie lubię go.
Kilka lat temu biłem czarnych.
A ten dalej tutaj szuka? O, już nie szuka. Patrzcie państwo. Znalazł chyba to, co chciał znaleźć. Dobra, spadamy. Dolny obóz Kaedwen. Dobra, idziemy sprzedać. Sprzedajemy rzeczy.
Pozdrawiam. Więc?
Do Lasoty. Pohandlujmy. Ja mam całą masę rzeczy, która mi jest całkowicie zbędna. Trzymaj. Co to za zbroja? Ciężka. Do niczego mi niepotrzebna Zireaela. Słaba. Jak na moje? Trofeum też posprzedajemy. A nic mi one. Kilka mutagenów sobie znalazłem, które będę chciał wykorzystać na pewno, ale nie teraz. Jak nam udźwig się z powrotem zwiększył. Znowu 100 kg mogę, 300 kg. Kto to wiedział, żeby nosić. <clears throat> Jeszcze ja bym chciał sprawdzić.
Tamtą miejscówkę z. No wiecie z czym. Ze statkiem. Nie wiem, mam jakieś dziwne przeczucie co do tego statku. Po prostu chodźmy tam. Bo wiem, że tutaj można przejść. Chyba. I tutaj zejść, bo tak to wygląda. Perfekt. Pusto tutaj trochę. Nie, tutaj nie chcę zeskakiwać. O kurde, trupojad. Nie, to jest gnilec. Jeszcze lepiej. Nie, chociaż trupojad jest gorszy. Nie, nie, trupojad... Nie, jak to ten? Pożeracz zwłok? Ten gorszy. Uuu, ile fajnych tutaj przedmiotów jest, a ja o tym nawet nie wiedziałem. I tutaj można wejść. Rozumiem. I tutaj jest ten stateczek. Mogę do niego podejść? Mogę tu do niego podejść. Ale tutaj nic nie ma. Ograbione wszystko. No cóż. Także tego. Tak. Rozumiem. Sprawdźmy tylko, czy tutaj czegoś nie ma. Aha, to jest to miejsce. No dobra, w takim razie nie ma. Myślałem, że przez chwilę, że to ten statek, mimo wszystko, że wiem, że wiedziałem, że to nie jest ten statek, ale myślałem, że to ten statek. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. O kurde. Zgnilec! Zjeżdżaj, ha, nie. Kurde, kolejny. O, tam jest więcej ich. Patrzcie państwo. Oni nie chcieli, żeby pod obozowiskiem wszystkich wyrżnąć. A tutaj patrzcie, ile ich mają pod obozowiskiem. Bum! Ale im się oberwało fajnie. O kur... A już wszyscy poumierali. Sniff. Dobra, to wczytujemy <laughs> grę. Trochę na YOLO tam się rzuciłem, przyznaję. I YOLO swag, nic mnie nie zabija. Więc znowu tutaj jesteśmy. No dobra, a jeszcze nawet punktów nie wykorzystaliśmy. Ech, ludzie. Tak, tak. No i jest git. Teraz szybko do Hensela, nawet tutaj z tymi utopcami nie będę się bił, po prostu spadam stąd.
Nigdy się nie nauczą.
Zostawiliśmy chamy. No i git. I chodźmy prosto do miejsca, gdzie przesiaduje nasz Henselt. No cóż, <clears throat> od wojny go nie ubiegniemy. Nie ma takiej szansy, że powiemy, ej, słuchaj, ale wojny to ty tutaj nie zaczynaj. Tego raczej mu nie wmówimy, jest zbyt wielkim pajacem. On chce koniecznie chce Aedirn przejąć dla siebie. A coś mi się widzi, że po Aedirn poleci na Redanię, a potem na Temerię. Niekoniecznie w tej kolejności. O ile jeszcze żyje nasz król. Bo jakby chciał dać nam medalion, to by dał to od razu.
Serum super żołnierza, czy co?
No tak po prostu. Idźmy, chodźmy. Bo najważniejsze. A właśnie, co z tą Sabriną? Nie Sabriną, Boże, jak ona miała? To tą czarodziejką. O, ty han.
Barany!
Z kim ty jesteś?
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
<clears throat> Król Redanii, Radowid V, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta, dziedzica. Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Królowa Adda, córka króla Foltesta, żona Radowida.
Adda? Wszyscy wiedzą, że to dziecko Foltesta i jego siostry. Poza tym, o ile dobrze pamiętam, to ciąży na niej jakaś klątwa. Mam rację, Wiedźminie?
To prawda, córka Foltesta była strzygą, ale udało mi się zdjąć klątwę. Inaczej Radowid nie wziąłby jej za żonę.
Wydaje mi się, że zdejmowałeś tę klątwę dwa razy.
Klątwa została zdjęta, wasza wysokość.
Chciałbym w to wierzyć. Adda może znowu zasmakować w ludzkim mięsie. Przekaż królowi Radowidowi, że nie będę honorował tytułem królewskim potwora, jeżeli Redania nie chce... Co tam się do cholery dzieje? Straże!
O. A ten to kto? Szybko Ardem potraktowaliśmy.
Znaczy to kto? No widzę, że tu nikt sobie nie żyje. O, widzę dwóch przyjaciół. To ta dwójka Wiedźminów, kto wspominał ten? Iorweth? Kurde, w takim razie nie jest fajnie. Ignij na chama. Rozumiem, z jednym walczyć. Ała, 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 ała. Nie, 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 tak się bawić nie będziemy. Kurde. Trzymaj. Raport. Hehehe. Frajer. Uh-oh. Skończyły mi się petardy. Alalala. Zjeżdżaj ode mnie. O, zblokował moją kontrę. To saknita. Najgorsze jest to, że nie mam nawet żadnych mikstur na sobie. Jak ja mam to niby wygrać? Ala! Kurde! Gdzie jest Roche, jak jest potrzebny? Chociaż raz. Ała! Mam pewien pomysł. Kurde, nie udało się. A! Dobra, może nie ciebie w takim razie, a ciebie. Udało się! Teraz jesteś mój! Chodź, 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 bijcie się, bijcie, bijcie, bijcie. Ała, ała. Nie mnie. Ale kurde, on jest wytrzymały. Ała, nie! Czy wy to kurde widzieliście? On się machnął kilka razy po mnie. Dwa razy ciachnął, nie, dobra, cztery razy mnie ciachnął i po wszystkim było. A ja, patrzcie, chyba z 6 razy go silnym uderzyłem. I co? I nic! No chyba sobie teraz jaja robicie. Powinnam mi zapisać w momencie, kiedy nastąpił atak. Ach, te autozapisy. Dobra, po prostu chodźmy. Tym razem napijemy się eliksirków. I będzie dobrze. Przynajmniej mam taką nadzieję. I kartacze sobie narobię. I nie będzie takiego bicia. Kartaczami ich zabiję. W końcu mam zwiększone obrażenia od <clears throat> petard. To by się przydało.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
Ech, dlaczego mnie tak daleko? Czemu mnie nie zapisało? Ja nie wiem.
Wchodzimy. Pyk. No i prosto do Henselta.
Salut!
Salut, salut. No dobra, ale teraz tym razem przeprowadzimy tą walkę poprawnie, jak należy. Dobra, w tym samym miejscu. Pyk. Odpoczywamy. Bohater. Pyk. To poproszę. To poproszę. Teraz wyjście. Picie eliksirów. Jezu, coś mi się odbija. Gawron, jaskółka, puszczyk. Wypij. Chrupnij sobie. Teraz jeszcze alchemia. Kartacz. Tyle mi starczy. Zapisujemy stan gry. Bo grałem najwyraźniej. Kurde, jestem przeciążony. No tak, nic nie sprzedałem. Nie to. Tylko ekwipunek. Wyrzuć mi tą sztachetę, bo jest ciężka. A coś cięższego? Krasnoludzki topór. No. Widzę, że to jest... No bo to wyrzuć. Cokolwiek. I jedziemy do Henselta.
Dobrze, że jesteś. Czytaj. <clears throat>
Bla, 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 bla,
Chodzi nie jest
Ktoś króla...
bla, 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 bla.
A poza...
To inaczej.
Idziemy to samo z ścieżką.
Klątw.
Adda prze... Co tam się do cholery dzieje?
Ej, jest dwóch!
Straże!
Dobra, to pomijamy. O kurde, nie, ten guzik. To chciałem. Spadać! Petardy to jednak moc jest w tej części. Sru! Z samymi petardami ich zniszczę. O! O! No jeden nie żyje. Ewidentnie. A kto to? Detmold? Nie, Sheila.
Halo, halo?
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie! <laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki Rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
Tylko czy my chcemy to wciągnąć?
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Chyba już pójdę.
Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
Ech, sporo doświadczenia za niego dostaliśmy. Ten krasnoludzki młot jest. Widzę, że nic nie dostaliśmy. Ty nie masz nic do okradzenia. No dobra, to my to spadamy, ale czy my chcemy do tego rękę przyłożyć? Już raz zrobiliśmy sekcję zwłok, ale to była sekcja zwłok, a nie kurde nekromancja. Mam dziwne, złe wrażenie. O, to już tutaj? Myślałem, że trochę dalej to będzie.
Pozdrawiam. Strach trochę przeciw świętej ruszać. Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
Tutaj?
A jeśli ona... Barany!
Okej. Już widzę, że wszystko przygotowałeś. Co my nogę mu ucięliśmy?
Geralcie z Rivii, gotowy na wycieczkę swojego życia?
Beze mnie sobie nie poradzisz?
Błękitny sen Han Marwyna uśmierciłby zwykłego człowieka, no ale ty jesteś mutantem. Musisz wypić miksturę zwiększającą wydolność serca i wzmacniającą żyły. Najlepiej jakby jeszcze miała właściwości halucynogenne. To może wzmocnić wizję.
Krakwa powinna wystarczyć. Cała ta nekromancja mi śmierdzi. Co zamierzasz zrobić?
Błękitny sen Han Marwyna to zaklęcie, które pozwoli ci przeżyć wspomnienia nieboszczyka. Będziesz widział, czuł i smakował to, czego zabójca zaznał za życia. Nie przejmuj się, dla ciebie jako mutanta to zupełnie niegroźna operacja. Zażyłeś mikstury wzmacniające? Bo wyglądasz normalnie. Głupio by było, gdybyś się przekręcił.
Jeszcze nie. Muszę się przygotować. Krakwa powinna wystarczyć.
Dobrze, ale gdzie ta krakwa jest?
Mamy takie coś jak krakwę? Weź mi posortuj to po nazwie. O, jest K od razu. Krew? No nie ma. Pomóż Detmoldowi. Czy ktoś tu jeszcze był, ktoś, kto sprzedaje ziółka? Może ty masz?
Relikwie! Masz tam popiół? Wszystko.
Pokaż, może ty masz krakwę. Dobrze, już masz poukładane. Krew? Nie. A nie, to jestem ja. Nie. Masz krew. O, to widzę, że mieczyki się zregenerowały. Pamiętam, że jakaś tam była zielarka. Krakwa. A co to? Skąd te świeczki? Kości? What the hell? Krakwa. A może to mikstura krakwa? Alchemia. Rozumiem. Na pewno tego nie mam. Ekwipunek. Tak, poproszę. Krew. Krakwa. W ogóle mam to w zadaniu. Dziennik. Symbol wiary. Wieczna bitwa. Teoria spisku. Nie znam tego eliksiru. Znam, ale nie znam. Znaczy, wiem, że takowa istnieje, ale na tym się kończy moja znajomość.
Dziwnie się w życiu układa.
Dobra, chodź tu.
Kilka lat temu biłem czarnych.
Ty.
Kto pyta?
To pytanie błądzi. Pohandlujmy. Masz coś takiego jak krakwa? Że tutaj, że też nie masz tego czegoś jak krakwa.
Wielka polityka!
To może ty.
Cóż nam do tego?
Nie, ktoś.
A właśnie, że powinni.
Handlujmy. Widzę, że nic nie masz.
Młynem u nas w podpórkach, co go kowal z Zawichostu przejął przez mariaż z wdową po młynarzu.
Witaj, mizeroto!
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam właśnie. Oj tam, oj tam. Czekajcie. Ach, teraz szukać by trzeba by było w internecie. Krakwa. Nekromancja. Jezus Maria.
Potrzebuję pomocy Wiedźmina. Dobrze, ale gdzie ja mam czego szukać? No, takie krakwa powinna pomóc. Co to jest krakwa? To jest jakiś składnik alchemiczny, czy mikstura? Bo póki co nie wiem nic. Krakwa. Może ty masz?
Więc?
Masz jakąś krakwę? To może być wszystko, więc... O, jest nie. Widzę, że nie masz. Nie. Ty masz tylko takie rzeczy. A, zablokowałem się. Tu ktoś sprzedaje coś.
Jak tam?
Myron jestem.
Geralt.
O, aptekarz.
Chcę...
Bardzo dobrze. Pohandlujmy. Tutaj chcę... Czajka. Nie, nie chcę. Tylko krafarda białego. Biorę. Grom. Nie chcę. Jad wisielców. Co to jest? O, ludziom nie chcę. Czajka nie chcę. Gawron mam. Jaziec. Jezus Maria. Kot. Krakwa jest. Wigor -1. Okej. Dobra, czyli to była mikstura. Alchemia. Zrobię troszeczkę dekoktów, tak z 10. No i tą krakwę trzeba zrobić. Stwórz mi jedno. Picie eliksirów. Krakwa. A nie mogę, muszę czekać, aż te się skończą. To odpoczynek do północy.
A czarnego kota. Pozdrawiam.
Picie eliksirów. A gawron, jaskółka, mangust, krakwa. Pij. Ale to jest toksyczne. W sumie się nie zmieniłem. Zapiszmy stan gry. Ale myślę, że będziemy patrzeć, co tam się dzieje w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę, żebyście pokazali, czy wam się podobało, czy też nie, magicznych komentarzy, żebyście zostawili ślad po sobie oraz magicznej subskrypcji, dzięki której wy jesteście na bieżąco z filmami, a ja dostaję buwa do motywacji. Tymczasem trzymajcie się i cześć!